Złapałem mojego hejtera, nagrałem z nim filmik, w którym no, przyznał się do tego, że to robił. Został też przeze mnie ukarany odpracowywaniem swojej winy w domu starców.
Cześć kochani, witamy serdecznie. Tu nowy odcinek Wiatraka Pytań, Ania i Artur.
Witamy się z Wami z Tilburga, gdzie dzięki Ani i dzięki Zbyszkowi z firmy BicepsShop mamy możliwość przeprowadzenia wywiadu z Michałem Karmowskim. Michał, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Michał Karmowski to jest człowiek, legenda, jeżeli chodzi o świat polskiego fitnessu. Michał, jak się czujesz w Holandii?
Bardzo fajnie, no jestem tutaj już któryś raz. Ja tak w ogóle to muszę Wam powiedzieć, że w dwa tysiące pierwszym roku mieszkałem przez pół roku, tyle że w Venlo, czyli w przygranicznym miasteczku, tam też pracowałem i muszę powiedzieć, że już wtedy się zakochałem w tym kraju, było to naprawdę fantastycznie.
Mhm.
Nie wiem, jak teraz się tu żyje, ale Holandia jest dla mnie takim sentymentalnym miejscem i miło je wspominam.
Masz jakieś ulubione miejsce w Holandii?
No Amsterdam, wiadomo, no to jest takie miasto życia, można powiedzieć, ale cała Holandia mi się podoba, zjeździłem jednak trochę tych miast tutaj, nie?
No to świetnie. Pamiętam twoje zdjęcie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Właśnie na Facebooku wrzuciłeś, że jesteś w Amsterdamie.
Tak.
Prawdopodobnie regularnie tu też po prostu przyjeżdżasz.
Tak, no bo mówię, no bardzo lubię, no i kraj, i tą mentalność, i przede wszystkim myślę, chyba wiecie, ten luz taki, nie? Tego, którego nam brakuje w Polsce niestety.
Michał, jeżeli chodzi o twoją formę, ty jesteś po prostu non-stop w formie, non-stop w sztosie. Powiedz, jaka jest twoja motywacja do tego, żeby dalej być w natarciu?
Czy wiesz co, to tak naprawdę nie mogę powiedzieć, że to jest jakaś motywacja, to jest styl życia. To jest wypadkowa wielu czynników, które jakby zakorzenione są w moim charakterze, w mojej psychice, czyli no wiesz, w miarę zdrowe odżywianie, ten sport, który jest moją pasją, który nie jest teraz celem mojego życia, ale dodatkiem, no ale mimo wszystko jednak jestem aktywny codziennie, coś tam robię i, i to jest tak naprawdę, mówię, skutek uboczny mojego stylu życia, a nie coś, nad czym się definitywnie skupiam.
Ciężko jest zachować taką dyscyplinę. Masz takie dni, że totalnie ci się nie chce i jak wtedy siebie motywujesz?
Wiesz co, tak naprawdę to każdy chyba, myślę, z nas ma takie, wiesz, dni, kiedy mu się nie chce, kiedy no najchętniej zostałby w łóżku i nic nie zrobił. I ja również, no bo też jestem tylko człowiekiem. Natomiast jestem też człowiekiem działania i, i, i to, myślę, jest takim najważniejszym czynnikiem dla mnie, który sprawia, że no jednak mimo tego, że mi się nie chce, no to wstaję z tego fotela czy z tej kanapy, zakładam buty i idę czy na trening, czy, czy wykonuję obowiązki dnia codziennego, które no są na mojej bucket list do wykonania danego dnia, bo muszę powiedzieć, że ja sobie każdy dzień planuję i wypisuję sobie takich pięć głównych rzeczy, które muszę zrobić bezwarunkowo. I, i ta lista czasami oczywiście jest dłuższa bądź krótsza, natomiast definitywnie jakby to mądre planowanie i takie też kreatywne wykorzystywanie czasu pozwala mi robić wiele rzeczy równocześnie, bo często ludzie się pytają, jak ty to robisz? No po prostu dobrze planuję.
Michał, jesteś inspiracją dla wielu osób. Ten materiał obejrzy i przesłucha wiele osób, które nie są totalnie związane ze sportem i z siłownią. Jaki jest pierwszy krok do tego, żeby ktoś wstał z kanapy i zaczął zmieniać swoje życie na lepsze?
Najpierw to trzeba sobie uświadomić, że stosowanie się do pewnych, można powiedzieć, systemów odżywiania to nie jest dieta. I ja wręcz unikam używania słowa dieta, bo ono się źle kojarzy ludziom. Ja zawsze mówię, że to jest zmiana nawyków żywieniowych. I jakby razem z tym trzeba sobie określić cel, który jakby nam będzie przyświecał w tej naszej podróży. No a później to jest tylko wytyczenie drogi i oczywiście ona będzie bardziej zawiła dla niektórych, będzie dłuższa, dla niektórych krótsza, ale definitywnie jakby wyznaczenie sobie tego celu i realizowanie go małymi krokami. To jest też bardzo ważne i myślę, że też takim istotnym elementem jakby całej tej układanki jest niekarcenie siebie za niepowodzenia. Bo wiele osób ma tak, że a dzisiaj nie dopilnowałem diety, to już jestem beznadziejny czy beznadziejna, a to jutro muszę zrobić godzinę cardio więcej, co finalnie może być demotywujące, no bo jeżeli tych dni pojawia się coraz więcej i wiesz, ty na siebie narzucasz taki mocny reżim robienia czegoś, to bardzo łatwo jest się zniechęcić i wypaść z tego rytmu, który definitywnie jest bardzo ważny. Ta systematyczność, ta dyscyplina właśnie takich małych kroków, to jest klucz, to jest klucz. I też nieocenianie siebie na zasadzie jestem dobry czy jestem zły, albo porównywanie siebie do innych, tylko po prostu robienie czegoś, co pozwala ci być lepszą wersją siebie z dnia poprzedniego. I tu mówię malutkimi kroczkami, bez żadnego pośpiechu, tak po prostu no, żyć zgodnie ze swoimi zasadami.
W dobie internetu jest bardzo dużo y, takich, powiedzmy, trolli internetowych, którzy chcą tylko ocenić kogoś źle, zdołować i tak dalej. Jak radzisz sobie z hejtem i czy dużo tego jest?
Czy wiesz co, ja sobie z hejtem poradziłem lata temu, w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy złapałem swojego hejtera. Złapałem mojego hejtera, nagrałem z nim filmik, w którym no, przyznał się do tego, że to robił. Został też przeze mnie ukarany odpracowywaniem swojej winy w domu starców, gdzie musiał się opiekować starszymi osobami i to spędziło mu całe wakacje, znaczy zajęło mu całe wakacje. Dostał nauczkę i w tej chwili z Maxem, bo tak ma na imię, mam naprawdę fajny kontakt. Chłopak się rozwija, nie uczestniczy w życiu internetowym, aczkolwiek pracuje w branży I T.
Ale mówię, ja sobie z hejtem poradziłem lata temu i wiesz co, ja tak naprawdę mocno odciąłem się od opinii innych ludzi, bo trzeba się zastanowić, czy opinia osoby, której my nie znamy, która nie zna też nas i ocenia nas tylko na podstawie jakiegoś zdjęcia czy krótkiej wypowiedzi, czasami wyrwanej z kontekstu, jest dla nas czymś, co wnosi cokolwiek do naszego życia. No nie. Jak mi żona powie, że nie wiem, Michał, źle wyglądasz albo zachowałeś się niewłaściwie, to oczywiście przeproszę i wezmę to do głowy, ale nie jak powie mi, wiesz, ktoś na ulicy, znaczy na ulicy, napisze mi post w internecie anonimowy, że jesteś, nie wiem, brzydki, czy, czy taki, czy owaki.
Anonimowy.
Nie robi to kompletnie na mnie żadnego wrażenia. Żadnego.
Mam pytanie a propos czegoś innowacyjnego, jeżeli chodzi o sposób podejścia do nawyków żywieniowych, o których wspomniałeś. Czy wierzysz w to, że za pomocą hipnozy człowiek może dojść do tego celu, jakim jest zdrowe odżywianie się, zdrowa sylwetka?
Ujmę to tak, na pewno mózg, nasza psychika ma niebagatelny wpływ jakby na nasze zachowania, postrzegania świata i tego też, co robimy, ale też naszej motywacji. Natomiast myślę, że jakby tutaj największa powinna być nasza świadomość i jeżeli hipnoza może w tym pomóc, to ja jestem jak najbardziej na tak. Sam nie ukrywam, że korzystam z, można powiedzieć, sesji hipnoterapii w innym celu, nie w celu zbudowania mojej świadomości na temat odżywiania, natomiast w celu zrozumienia, można bardziej powiedzieć, siebie samego i, i tego, co jest zagadką dla mnie. Natomiast uważam, że tak, może mieć to wpływ, może pomagać, ale nie oszukujmy się też, to nie jest złoty środek do tego, żeby pójść na hipnozę, obudzić się kolejnego dnia i powiedzieć, od dzisiaj żyję fit, bo ktoś mi poukładał w głowie. No tak się nie dzieje. Dopóki ty sam tego nie zrozumiesz i nie będziesz chciał tego zrobić, to myślę, że żadna hipnoza nie jest w stanie tego zrobić za ciebie.
I jeszcze nasze takie tradycyjne pytanie, które zadajemy wszystkim naszym gościom. Trzy słowa, które przychodzą Ci na myśl na hasło Holandia.
Holandia? Fajne życie w chillaucie. To są cztery. Ale, ale tak, no definitywnie. Tak mi się kojarzy ten piękny kraj.
Super. I jeszcze chcielibyśmy, żebyś do tej kamery pozdrowił może naszych widzów, powiedział coś motywującego, takiego
No hejka, co tam się z wami dzieje? Skąd to zwątpienie? To, że raz czy drugi wam nie wyszło, nie znaczy, że macie się poddać. Macie iść i walczyć. Teraz macie pięć sekund, żeby się otrząsnąć, powiedzieć sobie basta, uderzyć pięścią w stół i zapierniczać po swoje marzenia i osiągać swoje cele. Pozdro.
pięknie.
Pięknie. Naszym gościem był dzisiaj Michał Karmowski, a my korzystamy dzięki uprzejmości Ani oraz Zbyszka z BicepsShop w Tilburgu. Zachęcamy i zapraszamy do zapoznania się z ofertą tego, co mają do zaoferowania.
Michale, bardzo Tobie dziękujemy.
Bardzo dziękuję, że znaleźliście dla mnie czas, że przyjechaliście tak wiele kilometrów. Naprawdę jest mi niezmiernie miło i mam nadzieję, że zobaczymy się może dzisiaj wieczorkiem na jakimś małym co nieco.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy pięknie i zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.